Konia, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Konia, spocznij!
O odmówienie modlitwy w intencji poległych powstańców prosimy Jego Ekscelencję księdza biskupa Józefa Guzdka, biskupa polowego Wojska Polskiego.
Cmentarze są miejscem pożegnań, bólu i łez po stracie najbliższych. Od wielu już lat ten cmentarz na warszawskich Powązkach stał się miejscem spotkań. Stajemy dziś przed pomnikiem Gloria Victis, aby spotkać się z poległymi i zmarłymi uczestnikami powstania.